Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. No taka dzisiaj sytuacja, jest niedziela, chyba 30 maj, trochę późno, ale no niestety pierwszy dzień bez deszczu od dłuższego czasu i co, kosimy pierwsze łąki, 3 hektary już mamy skoszone, 3 hektary łąki przed chwilą obok tutaj skosiłem. No plon petarda, no kosmiczny plon, tamta już była troszkę bardziej wykłoszona, tu jak widać dopiero zaczyna, niektóre trawy się lekko już tu wykłosiły, niektóre jeszcze na szczęście nie. No tak jak widać w runi tu jest koniczyna, ale co bardziej chciałem wam tu pokazać. Jesteśmy na tej łące, co była w marcu przeze mnie przesiewana talerzówką bezpośrednio i zaraz wam pokażę. O, tu widać centralnie, nie wiem czy widać tutaj taka kreska na środku, jest to miejsce, gdzie była przesiana trawa. Tu jest ta, co została, ta, co wyglądała sensownie. Jest troszkę niższa, ta tutaj jest, ale zobaczcie, co tu kurczę się dzieje w tej trawie. Tu nie było, place były w zeszłym roku, to nie było absolutnie nic. Trawa została, trawa jest to trawa sowul i sowul. Już tam nie pamiętam odmiar, ale o, zobaczcie, to tu wszystko, tu pełno jest, jak się tak spojrzy, to jest akurat stara, pełno jest nowej, młodej trawy, która pięknie odbiła. Trawa po około, nie wiem, chyba 5 tygodniach dopiero, bo była bardzo mokra i zimna jesień, po 5 tygodniach zaczęła odbijać. No tutaj jest rzadsza ta trawa, ewidentnie to widać, ale w ogóle jest, także dla mnie jak najbardziej na plus te przesiewanie tej trawy. No tu gdzie jest trawa lepsza, no to nad kolano. Ogólnie z daleka ta trawa wyglądała tutaj. O, tu na przykład już po tej stronie jest wyższa, ta co nie była ruszana. O, tutaj ta ładniejsza trawa, no to jest gdzieś do połowy uda. Ładnie koniczyny jest sporo nawet, co się troszkę nawet zdziwiłem. No i zobaczcie ten plon, kurczę no. Ładna trawka, nie jest zdrewniała. No generalnie bym kosił już to tydzień temu, ale no codziennie lało, dzień w dzień, w sobota, czyli wczoraj, spadło chyba coś koło 16 litrów jeszcze. A dzisiaj, o dziwo, kurczę, no wilgoć jest, oczywiście, że ją czuć, ale nie ma tragedii, także lecimy. Dzisiaj mam tak do skoszenia, tam 3 skosiłem, tu mam też 3, to już mamy 6. Tam jest jedna działeczka hektar 10 i hektar 60, to dzisiaj skoszę. I jutro mam jeszcze do skoszenia 4 i 3, to jest 7 hektarów. I we wtorek od rana zbieramy.
W tym roku zbieramy pierwszy raz przyczepą zbierającą. Chyba z tego, co tam się dowiedziałem, to 45 metrów sześciennych. Przyjedzie tutaj na usługi do nas. No i zobaczymy, jak to pójdzie, no bo kurczę, jak miałbym to zbierać w baloty, no to tragedia. Powiem wam, tragedia. Nie wiem, czy 2 tygodnie by mi starczyło, żeby to wszystko zebrać. Już pomijając te 2 tygodnie, ale jeszcze jakie koszty do tego. Wiadomo, że przyczepa też nie wyjdzie jakoś tam, nie wiadomo, no trzeba zapłacić, ale moim zdaniem wyjdzie to taniej niż miałbym robić te baloty, bo myślę, że na samą folię nie wiem, czy by 3,5 tysiąca do belarki starczyło, do tego siatka, paliwo, zwożenie, czas przede wszystkim, czas najważniejszy. No dobra, taka mała wstawka, widzicie, że coś się dzieje, żyjemy. No tutaj tylko napomnę jeszcze, że no paszowóz już jest chyba z miesiąc w domu, ale bardzo, bardzo intensywny czas. I no niestety, kurczę, nie ma czasu żywcem nic nagrać. Ale myślę, że troszkę to nadrobimy. Dobra, ja już będę kończył. Wrzucam wam to i co? I myślę, że jutro może tak nie, bo jutro będę tylko kosił. No może ze zgrabiania coś wam nagram. I jak się uda, we wtorek znajdę chwilę, będę na łące, akurat jak będzie też zbierał, to też coś nagram. Dobra, to trzymajcie się, do następnego.